Dzień dobry, kobieto. Dzisiaj chcę Cię zapytać o to, czy jesteś tą przysłowiową siłaczką z lektury szkolnej. Czy w Twojej głowie też jest taki schemat, że kobieta powinna być silna, że należy być dzielnym, że należy sobie dawać ze wszystkim radę i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I kiedy się nad tym zastanawiam, to trochę mam poczucie, że cała nasza kultura, cała nasza historia trochę nas wtłoczyła w taki wizerunek silnej matki Polki, siłaczki takiej pozytywistycznej i trochę tej takiej kobiety, jak sobie myślę o tym, czego mnie uczyli w szkole, to zawsze te kobiety takie były silne. Dawały sobie radę, nawet jak ci mężczyźni poszli na wojnę. I kiedy myślę o tym, jakie my dzisiaj jesteśmy, współczesne kobiety tutaj w Polsce, to najczęściej mamy właśnie taki rys bycia dzielną, dawania sobie ze wszystkim rady, dawania sobie rady nawet bez mężczyzn. I prawdopodobnie to, co dzisiaj chcę Ci powiedzieć, trochę Ci zburzy w głowie. Ale zanim do tego przejdziemy, mam do Ciebie prośbę. Usiądź sobie dosłownie na chwilę, wygodnie. Weź głęboki oddech, weź drugi, trzeci głęboki oddech. Zostań na chwilę ze sobą i zastanów się, czy ty tak uczciwie sama ze sobą, nie musisz tego ani mi mówić, ani nikomu innemu przyznawać, ale przyznaj sama przed sobą, czy ty też nie masz tego rysu. Że zawsze sobie dajesz radę, że jesteś dzielna, że bez niczyjej pomocy, że patrzcie, do czego doszłam, że ze wszystkim sobie poradzę. I taką największą pochwałą, jaką możesz usłyszeć, jest właśnie to, że jesteś dzielna. Że sobie z czymś dałaś radę. A to, co chcę Ci dzisiaj powiedzieć, to to, że wiesz, ja całe życie też byłam tak zwaną silną kobietą i całe życie byłam dzielna i dawałam sobie radę w bardzo trudnych sytuacjach i w bardzo trudnych okolicznościach. I tylko tak nieznośnie zawsze gdzieś wychodziło poczucie niemocy, poczucie bezradności, wychodziły te straszne emocje, których w ogóle nikt z nas nie lubi. Wychodził smutek, albo jakiś żal, albo <laughs> poczucie winy, wstydu, mnóstwo różnych takich fajnych rzeczy, których dzielne kobiety nie lubią.
I wiesz, dopiero po wielu latach pracy dotarło do mnie to, że siła kobiety polega na czymś zupełnie innym. Że siła kobiety wcale nie polega na tym, że ona ma być dzielna. Siła kobiety wcale nie polega na tym, że ona ma skutecznie działać w świecie zewnętrznym. To też. I nie mówię, że masz tego nie robić. Ale nie musisz być taką, wiesz, kobietą ze stali, kobietą w takiej stalowej zbroi, która z tym mieczem wojuje. Moim zdaniem prawdziwa siła kobiety mieści się w miękkości, w delikatności, we wrażliwości. I tak naprawdę do tego, żeby w ogóle powiedzieć Ci o tym, zainspirował mnie post mojej mentorki, która pisała ostatnio o wsparciu, o tym, jak my korzystamy ze wsparcia. I zastanów się, bo to jest najlepszy wskaźnik, czy Ty sama potrafisz korzystać ze wsparcia. Czy w miejscach, gdzie czegoś nie lubisz robić, to jest takie trudne dla nas kobiet. Jak to? Ja nie lubię i mam kogoś prosić o zrobienie tego? Tak, bo być może on lubi. Czy w miejscach czynności, których ty nie lubisz robić, albo które cię męczą, albo na których się za dobrze nie znasz, albo czynności, na które nie masz czasu. Czy ty szukasz wsparcia w tych dziedzinach? Bo wiesz, dopiero kiedy ty będziesz umiała sięgnąć po wsparcie, to ty będziesz miała czas też, tak po prostu to nazywając, naładować swoje akumulatory. I moim zdaniem i na bazie moich doświadczeń silna kobieta to nie jest ta, która nie korzysta z żadnego wsparcia. Silna kobieta to nie jest ta w stalowej zbroi, która, wiesz, taki samotny rycerz, Don Kichot prawie że w spódnicy, która da sobie radę ze wszystkim. Sama. Nikt jej nie musi pomagać, w ogóle nawet mąż. Nie, ja sobie poradzę ze wszystkim. Nie. Silna kobieta to jest też mądra kobieta. To jest kobieta, która potrafi korzystać ze wsparcia wtedy, kiedy je potrzebuje, właśnie po to, żeby móc zasilać swoją moc. Żeby ta siła kobiety idzie od środka na zewnątrz. Żeby mieć siłę i mieć, tak obrazowe porównanie, naładowane akumulatory, żeby działać, żeby tworzyć, żeby robić to, w czym jesteś mistrzynią, żeby robić to, do czego masz talent.
Ale żeby sobie móc działać i żeby rzeczywiście móc realizować się w tych dziedzinach, w których jesteś dobra, to musisz sobie zabezpieczyć zaplecze, musisz sobie zabezpieczyć tyły, musisz zorganizować swoją rzeczywistość tak, żeby w tych dziedzinach, które być może są mało twórcze albo nie są takim, jak to powiedzieć, takim twoim ukochanym dzieckiem, żeby tam ktoś cię wspierał. Czy to będzie mężczyzna, czy to będzie kobieta, czy to będzie mąż, czy to będzie płatna pomoc. Ale szukaj tego wsparcia, bo bez tego będziesz tylko taką zagonioną, wiesz, w kołowrotku czy w wyścigu szczurów, zmęczoną kobietą, ale nie silną kobietą. Z tym cię zostawiam. Jeżeli myślisz, że to wartościowe, to podziel się ze swoimi przyjaciółkami, z koleżankami. Myślę, że to wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia.